Jeśli was się wydrenuje z kapitału, którego i tak nie macie za wiele, odetnie się wam możliwości rozwoju i stwierdzi się, że rozwijając się zbyt mocno, stanowicie zbyt mocną konkurencję dla sąsiedniej gospodarki, która musi się odbudować, po prostu musi się odbudować, bo ma takie cele polityczne i takie ambicje, to po prostu nie ma dla nas miejsca. I my jesteśmy pariasami Europy. I wtedy faktycznie zostaniemy slave. Jak Słowiana, o Słowianach niektórzy mówili, że slave to, to czy tam Slavus to, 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 to od niewolnik.
Miłoszu, dobiegliśmy do końca naszego czasu antenowego. Oczywiście zapraszamy Cię do nas niezmiennie.
Nie ma sprawy, z przyjemnością.
Dziękujemy Ci za dzisiejszy wieczór. Dziękujemy naszym słuchaczom, że i widzom, którzy nas, którzy nas, przepraszam, którzy nas oglądają.
Dziękuję Państwu za czas, który poświęciliście.
Ja troszkę za głos przepraszam, ale mam lekką chrypkę od wczoraj. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i
Ja dziękuję Państwu i życzę miłej nocy i miłego dnia, jeśli Państwo będziecie to oglądać w dzień.
dobrego dnia, dobrej nocy, dobrego dnia. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia.
I zapraszam na swój kanał, drodzy Państwo, youtube kropka com slash małpa Miłosz Lodowski.
Oczywiście zapraszamy do, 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 zapraszamy do Miłosza na, na, na jego kanał.
Zachęcam.
Jeśli już mówimy o, o programach, to w piątek zapraszam na, na program z, wywiad z panem profesorem Żurawskim vel Krajewskim o dwudziestej pierwszej. Porozmawiamy troszkę o geopolityce. Serdecznie dziękuję, Miłoszu.
Dziękuję serdecznie.
Dobrej
Idę pobiegać. Pa.